Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek naszej serii Wiedźmin 3 Dziki Gon i ruszymy właśnie na...
Witaj.
Tutaj będzie zadanie poboczne.
No.
Po prostu zlecenie skrzekacza.
Podobno grasuje tu potwór, którego nazywacie skrzekaczem.
Ano grasuje, krowy i kozy porywa, ale jak człek mu wejdzie w drogę, to też nie pogardzi. Borzuj, co u dziedzica przy polowaniach robił, powiedział, że dość tego i on bestyję przegoni.
Oho.
Wziął siekierkę, zasadził się na skrzekacza za fosą od strony pól i tam go znaleźli. Flaki miał po gałęziach rozciągnięte jak babie lato. Pół dnia go zbieraliśmy do grobu.
Wiem, że czasy ciężkie, ale musisz sypnąć więcej grosza.
Tyle?
Dużo chcecie. O parę koron za dużo.
No cóż, no to może 60.
Dużo chcecie. O parę koron za dużo.
Kurde, no to dobra, no to może 50.
Dużo chcecie. O parę koron za dużo.
No to cóż, chyba się nie dogadamy, 47.
Dużo chcecie. O parę koron za dużo. Tyle to mogę dołożyć. W końcu nadstawiacie za nas karku.
No dobra.
Najwyższa pora, żeby tym skrzekaczem zajął się zawodowiec. Kto mi powie o nim coś więcej?
A może Szymko, to syn Borzuja, tego co zginął. On poczwarę widział na własne oczy, tylko z nim ciężko idzie gadać. Jeszcze ojca nie odżałował.
Rozumiem. Gdzie go znajdę?
Kręci się po moim obejściu. Matka go dawno obumarła, teraz ojca stracił, tam go przygarnął.
Pojadłbym twarogu, oj, pojadłbym.
Co tak się gapisz? Nudzi się takich biednych ludzi nachodzi.
Możemy porozmawiać?
Zostaw mnie!
Spokojnie, ja...
Zostaw, mówię!
Chcę pomścić twojego ojca, ale żeby to zrobić, muszę wiedzieć, co go zabiło.
Skrzekun go zabił. Nie słyszałeś?
To mi nic nie mówi. Musisz mi opisać, jak wyglądał.
Coś niby kogut, tyle że duży i z ogonem jak u jaszczurki.
Widłogon.
I ja słyszę, że nasz burek w lesie ujada. Biegnę zobaczyć, co się dzieje. Patrzę, a tu tatka w krzakach leży. W brzuchu ma dziurę. I jęczy i krzyczy. Chciałem pomóc, ale jak? Jak? Spokojnie, spokojnie.
Bywaj, mały.
No to mi się wydaje się, że to jest jakiś widłogon. Przynajmniej tak myślę. Coś w tym stylu, coś takie... Taki deseń, taki potworek. No dobra. Tutaj, tam gdzieś ma leże, tak? A nie, to tylko mamy zbadać miejsce ataku tego potwora. Jeszcze nie wiemy, gdzie on ma leże. No i chyba ten odcinek na to przeznaczymy na skrzekacza.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Dziwisz się? Wiedźmak z nimi tańcował.
A ten wiedźmak to skąd się wziął?
Skąd ja mam wiedzieć? Chcesz, sam go zapytaj.
Ten wiedźmek skąd się wziął?
Cały pysk ma we krwi, nie poddał się bez walki.
No dobra.
Ślady stają się nieregularne. Potwór się słaniał, pewnie był ranny. Krew. Krew potwora.
Po smaku nie możesz poznać, jaki to potwór? Chyba nie. Szkoda. Przypłyńmy zatem. Może coś tutaj jest? A coś tam pływa. Na górze, ale to nie jest raczej chyba żaden ślad, tylko po prostu jakieś roślinki. To na razie ja tutaj chcę... O, jest krew.
Nie, to tylko taki kwiatek był czerwony. Ja już myślałem, że coś będzie z tego. Tutaj go chyba na tym drzewie właśnie znaleźli. Tego człowieka. A, tam jest dalszy trop. No właśnie. No proszę. I tak właśnie chyba do tego właśnie potwora się dostanę po śladach krwi, które zostawił.
Tropy prowadzą do jaskini.
No właśnie.
Króliszek.
Jednak to był kuroliszek. No aha, dobra. No bo tak, bo widłogon to całkiem inna bestia. Taka troszkę większa. A to kuruliszek, czyli taki troszkę podobny do bazyliszka. Tylko że on akurat nie zamienia w kamień, tylko po prostu gryzie. I trze mordę. Krzyczy po prostu. Oszołomić może tym darciem się. Krzykiem. No dobra. Okej, to ja mam lepszy akurat miecz. No dobra. Zapiszemy sobie save. Okej. I idziemy. W siną dal. Mutacja.
Dźwięk dochodzi z góry.
Zaszył się w pieczarze i nie wyłazi, ale petarda powinna go wykurzyć. Pewnie wyleciał na zewnątrz innym wyjściem. Trzeba go dopaść, zanim ucieknie.
Aha, dobra, czyli będziemy walczyć z nim na zewnątrz, może to i lepiej. Chociaż nie do końca.
Tam jest. Już mi się nie wymknie.
Bo on może latać. No ale to jest taki plus, że to nie jest smok, więc nie będzie zionął ogniem. Dobrze, lecimy zatem za nim. Aha. No właśnie, to jest to zastosowanie, że teraz mamy kuszę i to jest ułatwienie dosyć. Jak właśnie taki stwór latający jest, to możemy go po prostu strzelić w niego, on się automatycznie wywróci. Tutaj chyba był jakiś info co do tego. Aha, on po prostu jeszcze walczyć z nami chce, kurde. Nie uciekasz? No tak, to jest króliszek, ewidentnie. No właśnie, dlatego pewnie na niego mówią skrzekacz, bo on tak krzyczy właśnie, jak widzicie. A to jest króliszek tak właściwie. No i oni się nie pomylili zbytnio z tym nazewnictwem, bo on jednak skrzeczy tak charakterystycznie. Ha! Udało się. Ziabnąłem go kuszą. Kurczę, bo mi ten dodatkowe obrażenie od krwawienia wziął. Ale nic wielkiego się nie stało. Jeszcze raz spróbujmy go dopaść. Kusza i art.
Tak właściwie gdybym miał tam jakiś czas, nie wiem, chciał coś ten, to mógłbym na przykład do niego, nie wiem, 50, czy to, nie, 280 strzałów pakować mu w żyć i wtedy by pewnie można go pokonać, ale to było czasochłonne. A ja oczywiście nie chcę was zanudzać tutaj, więc użyjemy starych, dobrych mieczy. Ha! Nie, jednak nie trafiłem. Zbyt szybko się ucieszyłem. Pięknie. Zabiję cię. Nie chcę ci nic mówić, ale już po tobie. Umrzesz śmiercią tragiczną z rąk Geralta Gryfie, więc po prostu nie rób podejrzanych kroków ani nic, bo po tobie praktycznie jest. Pięknie, już po nim praktycznie jest. Aha. Widzicie, on ma głowę koguta. To jest właśnie zauważyłem. Fajnie. Fajny ten design potworów jest ogólnie. No dobra, mamy trofeum z króliszka. Możemy ruszyć, oddać zadanie. Oczywiście jeszcze super cutscenka, w której Geralt oczywiście te trofeum zdobędzie. Urwie mu łeb albo coś. Ten design.
No i na jukach, na koniu po prostu jest to trofeum też. Co też fajnie się prezentuje. Z gryfem też było fajne, ale to jest lepsze, myślę. I w końcu zmieniłem, bo to nie było ładnie, nieładnie ten łeb gryfa to wyglądał. Chociaż to była moja pamiątka po walce z gryfem. To nie była ciężka bestia, a wędrowców ona tam zabija. Jest ustalił, że na wędrowców tam poluje. A że ja jestem. Że ja się nie dałem, to przez prawie cały ten czas nosiłem ten łeb. No dobra, my tu gadła, trzeba oddać zadanie. Idziemy do wójta i oddajemy nagrodę. No nie wiem, czy do wójta, no ale dobra, do zleceniodawcy. Po nasze oreny.
Cały tak.
Ciemność. Widzę ciemność. Ciemność widzę.
Witaj.
No.
Nie musicie się już martwić skrzekaczem.
Dziękuję, mistrzu Wiedźminie. Proszę. Wasza nagroda niewiele, ale jak mówią, ziarko do ziarka.
Dziękuję i polecam się na przyszłość.
Ważne skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.